Cześć, witajcie. Jesteśmy na dwudziestym pierwszym zlocie Master Truck, a tak naprawdę Ultor Master Truck. Dla wielu osób to najpiękniejsze święto, bo to jest święto transportu i motoryzacji, ale nie tylko samych ciężarówek, prawda?
Oj, nie tylko samych ciężarówek. Jak widać, są tu też piękne motocykle, ale tutaj jest przede wszystkim wspaniała zabawa, moc muzyki, no i wspaniali ludzie, także zapraszamy serdecznie.
Ultor Master Truck dwa tysiące dwadzieścia pięć zgromadził niemal tysiąc pojazdów i sto trzydzieści tysięcy fanów motoryzacji. Było to możliwe dzięki sponsorowi tytularnemu zlotu, Orlen Oil, producentowi środków smarnych nie tylko do ciężarówek, ale i motocykli. Jednoślady zawsze goszczą w polskiej Nowej Wsi, bo są równie piękne i ciekawe jak stuningowane ciężarówki. Motocykliści mają tu nawet swój zagajnik, gdzie w cieniu drzew odpoczywają i miło spędzają ze sobą czas.
A co tutaj robisz na Master Trucku?
Przyjeżdżam relaksować, odpoczywać, podziwiać przepiękne auta, nie tylko auta, i są motocykle również.
Powiedz, dobrze się bawisz?
Jak najbardziej super. Bawię się tu już któryś rok z kolei, chyba, chyba siódmy albo ósmy. Nie będę zgadywał, ale tak plus minus.
To baw się dalej.
Dziękuję ślicznie.
Harley'e, Hondy, Suzuki, Kawasaki to tylko kilka marek motorów, jakie można spotkać na zlocie. Każdy jest inny, każdy ma inną historię.
Brat na dwóch kołach. Tutaj nieważne co masz, ważne, że masz pasję i kurtkę skórzaną, no i oczywiście piękną maszynę. A ze mną Radek. Cześć Radek.
Cześć.
Bardzo Ci dziękuję, że zgodziłeś się. Jesteśmy na e, imprezie, e, która się skupia głównie na ciężarówkach, ale ty tutaj przyjechałeś piękną dwukołową maszyną. Czy możesz nam coś o niej powiedzieć?
To jest y, kultowa marka, najstarsza marka motocykli amerykańskich, Indian. Dwa lata starsza od Harley'a. Miała kłopoty po drugiej wojnie światowej, kiedy e, zakończyli produkcję dla armii.
Tak, motocykle mają duszę, historię i swoje legendy. Takich pojazdów nie kupuje się, aby mieć czym dojeżdżać do pracy. To pasja i forma spędzania wolnego czasu. A zlot Master Truck jest jednym z takich właśnie miejsc relaksu.
Który pana raz jest tutaj?
Trzeci.
I jakie są wrażenia?
Wie pan co, generalnie ja na krótko przyjeżdżam, nie, bo jestem troszkę zajęty, ale bo jak najbardziej pozytywnie.
Gdyby miał pan to miejsce komuś polecić, co by pan powiedział o nim?
Mm, dla każdego fana motoryzacji na pewno polecam.
Braterstwo na drodze to cecha wspólna dla prawdziwych motocyklistów oraz prawdziwych kierowców ciężarówek. Każdy z nich jest dumny z tego, czym jeździ i kim jest. Wielokrotnie też na trasie motocykliści pomagają kierowcom ciężarówek i na odwrót. Nieraz bywało, że jeździec na jednośladzie podjechał do hurtowni Opol Trans, sponsora Master Trucka, po części dla kolegi w uszkodzonej ciężarówce, a potem razem usuwali awarię. Nic dziwnego, że obie te grupy pasjonatów łączy nić porozumienia. Jest też wzajemna fascynacja obu populacji. Wielu kierowców trucków ma motocykle i regularnie podziwiało wyczyny jednośladów na zlotowym placu pokazowym.
Słyszycie ten dźwięk? Jest jak burza. Silnik ryczy, opony piszczą, a publika ma wstrzymany oddech. E, To nie jest Formuła jeden, ale emocje są chyba dziesięć razy większe.
Chociaż Master Truck to przede wszystkim ciężarówki, ale na nim możecie także zobaczyć mnóstwo ciekawych motocykli i to, co ludzie potrafią robić z motocyklami. Można je ujarzmić, skłonić do współpracy, a wam pokazać, że człowiek i maszyna to naprawdę jest fajna sztuka.
Bo zlot Ultor Master Truck to jest prawdziwa sztuka, motosztuka. Oto kolejne nagrodzone przez publiczność, w tym motocyklistów, eksponaty. Numer piętnaście Scania S sześćset pięćdziesiąt Pierhal Transport ze Szwecji. Numer pięć Scania S pięćset dziewięćdziesiąt z firmy Transport Popławski. Numer trzysta trzy Scania R pięćset dziewięćdziesiąt Division trzysta trzy z Repiński Transport oraz numer czterysta trzydzieści cztery Scania sto czterdzieści cztery z firmy Devdrev. Gratulujemy. Jeśli macie takie piękne ciężarówki, a poszukujecie dla nich pracy, wystawca i sponsor zlotu Master Truck firma F M Logistic zaprasza do współpracy pod swoim sztandarem. Na negocjacje możecie przyjechać motorem. Limuzyna nie jest konieczna.
Kochani, dziękujemy. W tym odcinku Master Trucka to już wszystko, ale...
Zapraszamy na kolejny, bo wiemy, że bardzo Wam się podobają takie rzeczy.
A na otarcie łez mamy dla Was koncert ze zlotowej sceny Ultor Master Trucka. Na razie, cześć!
Wszyscy śpiewamy razem, spełniaj marzenia.
Pielęgnujmy swe marzenia, razem łatwiej będzie nam. Nic nie mamy do stracenia, bo ja życie znam. Ważne, że mam obok ciebie, resztą już nie martwię się. Troski małe utrapienia dziś nie zmienią mnie. Wszyscy! Mamy w życiu tyle marzeń co dnia, spełniać je pragniemy razem, ty i ja. Nie zabroni nam nie kochać, marzyć, śnić, nie zabroni nam już nikt. Mamy w życiu tyle planów co dnia, spełniać je pragniemy razem, ty i ja. Nie zabroni nikt wierzyć do przodu iść, nie zabroni nam już nikt. W życiu jedną mam zasadę, biorę to, co daje los. Nie narzekam, nie marudzę, nie wiem, co to złość. Razem z tobą mogę wszystko, z tobą płakać, z tobą się śmiać, z tobą spełniać swe marzenia, bo mnie na to stać. Mamy w życiu tyle marzeń co dnia, spełniać je pragniemy razem, ty i ja. Nie zabroni nam nie kochać, marzyć, śnić, nie zabroni nam już nikt. Mamy w życiu tyle planów co dnia, spełniać je pragniemy razem, ty i ja. Nie zabroni nikt wierzyć do przodu iść, nie zabroni nam już nikt. Wszyscy! Hop, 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 rączki! Brawo dla was! Brawo, brawo! Spełniaj marzenia!